i tylko tak wiesz, pół gazu i później pizda. No w takim tempie nie przejedzie. Na pewno nie. To w ogóle nie daje się gazu tak, tylko pizda i tu byś spadł po lewo. Jak chcesz tą jamaszką, to możesz sobie tak tu skoczyć.
Głęboko, nie?
Nie. Tylko musisz rozpędu, wiesz, umiesz skakać przez rowki trochę, czy nie?
O kurwa. Krosem skakałem, ale to jeszcze nie.
Jedziesz na pół gazu i na końcu o pizda, żeby się przód troszkę podniósł i trzymasz gaz i przeskoczysz.
Dobra, nie będę próbował, bo nie znam terenu i jeszcze się wyjebie.
Ale tu nie jest, tu już masz łagodnie dalej.
Tak?
No. A tam masz burtę wyżej, więc spokojnie sobie ładnie skoczysz. Tylko że musisz się rozpędzić szybciej, bo z takiej prędkości nie przejedziesz.
Piotrek, daj linkę.
Poczekaj, poczekaj, nagram go, jak będzie fajnie skakał sobie, poczekaj.
O.
No i musisz doskoczyć do tego drugiego brzegu twardego. Dotąd. Dotąd.
No nie wiem, czy to dolecę. To jest tak grząsko, że
O, widzisz, i on cię przyjmie tak fajnie, pach.
A tam jak staniesz, to mam błoto dotąd od razu. Spadam, nie mogę nosić. Dobra, pomóż mi wyciągnąć do tyłu, ja
Ale to co ja bym tylko raz jedyny przeskoczył jeden? Próbujesz? Dawaj. Nie bój się, tu jest mięciutko, wpadniesz jak w gówienko.
tak się dygam. Nie, na razie nie będę próbował, kurwa, bo się dygam trochę.
Potrzebujemy brute force do przeskoczenia. Który, panowie, tam jest chętny?
Patrz, jaka kurwa się jeszcze wzięła i...
Panowie! Potrzebuję Brutka tutaj, żeby zademonstrował, jak się robi robotę. O, nawet Saszka idzie. Saszka, tu jest wyżej. Reduktor. I tak w moją stronę z tej burty dawaj. Tu, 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 o tak i ogień. O tak, pięknie, o tak. I tak zrób gryzlakiem. Brudki dawać, z tej większej burty w wodę. Nie, o dawaj, o gaz. Kurde, zawahał się, trochę za wolno. Teczunio. Powoli, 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 Mariusz.
Robert, z rozbiegu!
No tylko trzeba tak, wiesz.
Tam jest wyżej, tu jest miękko, tu jest niżej. Żebyś spadł w tym śladzie. Tu gdzie? O, tu. No, nie grzeb, nie grzeb, nie grzeb, nie grzeb. No co ty, no zaraz się tu się przeciągnie ciebie z drugiej strony. Jak tam gryzlaczkiem? Chcesz skoczyć sobie, czy nie?
Dziękuję.
Bo tu jest twardy brzeg, a tu masz miękko. O, patrz, widzisz? Chyba że chcesz tamtą stroną.
Nie, no próbuję skoczyć.
Marek, tylko musisz ogień, pizda taka mocna. Za wolno. Gaz. Prawie, prawie, ale to każdy już tu wylądował, bo tu już jest dłuższy. Pięknie. Pięknie. Zajebiście, panowie. Tam po lewo dziada. O tak. O tak. Dobra, dobra, już nie grzeb. Już nie grzeb, już jesteś blisko. Już witasz się z gąską. <laughs>
Daj do przodu.
Odsuń się, bo chlapnie, Łukasz. I dawaj. Opa.
Jak robię kierownicę.
Widziałem. Dobra, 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 już nie grzeb.
Mam manety podgrzewane i tracę coś nie
Ześliznęła ci się ręka. To jest najgorsze, co może być. Można tak pieprznąć. Stelsa to trzeba chyba ciągnąć, bo go nie wypchnie. O, Yamaszka, zobacz, to jest kurde sprzęcik.
Następnym razem już nie było.
Ale to trzeba potrenować, bo to tak tylko się dobrze mądrzyć, wiesz.